Cześć, z tej strony Hubi i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Można powiedzieć, że to jest taki jubileuszowy film, bo piąty odcinek e, serii Zagrajmy na PlayStation dwa i mam dla was e, specjalną grę z tej okazji. Jest to Jak and Daxter The Precursor Legacy. E, jest to jedna chyba według mnie no, z najlepszych platformówek na PlayStation dwa e, z dwa tysiące pierwszego roku, pierwsza część serii e, Jak and Daxter. E, I bez przedłużania od razu zaczynamy. Nie będę zaczynał gry od nowa, ponieważ e, nie ma to tak naprawdę najmniejszego e, sensu. E, dlatego, że na początku e, jest to taki, e, jest taki film wprowadzający, taki e, fabularny, taki wprowadzający, który trwa około piętnastu minut. Jest on do, dość długi i według mnie e, nie opłaca się e, go pokazywać. Więc ja tutaj zaczynam już e, od e, już jakiegoś tutaj fragmentu, jak widzicie. Ja mam teraz skończone e, dwadzieścia pięć procent gry. Tylko wam teraz pokażę, żeby wam to e, udowodnić. Tylko gdzie to się sprawdzało? E, o, jak tutaj widzicie, mam na razie dwadzieścia pięć procent gry. Dobra, i wracamy tutaj do gry od razu. E, jak ja już powiedziałem, jest to pierwsza część serii Jak and Daxter z dwa tysiące pierwszego roku. E, stworzona przez, e, ta gra stworzona została przez studio, które nie trzeba w ogóle przedstawiać fanom PlayStation, przez studio Naughty Dog, które stworzyło między innymi e, prześwietną serię Crash Bandicoot, jedną e, z najlepszych serii e, platformowych na konsolę. Em, no oczywiście stworzyli też e, świetną serię oczywiście Jak and Daxter, ale między innymi najbardziej e, dzisiaj ser, e, firma Naughty Dog jest znana z serii Uncharted, ale i również serii The Last of Us. E, nie ma wątpliwości, że są to bardzo dobre gry. E, jeżeli chodzi o Uncharted, to akurat, e, ja akurat tylko grałem w trzecią odsłonę serii. Oczywiście tą odsłonę skończyłem i gra jest naprawdę świetna. Może nie jest tak dobra jak dwójka, ale e, też jest naprawdę dobra, z, e, dobra graficznie. Ta gra zresztą też jest naprawdę prześwietna graficznie, jak na dwa tysiące pierwszy rok naprawdę według mnie rewelacja. E, warto w ogóle wspomnieć, że w tym okresie naprawdę powstały bardzo, powstawały bardzo dobre e, platformówki. E, dwa lata wcześniej powstało, e, e, powstała no, świetna, e, świetna e, druga część serii Rayman The Great Escape e, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. E, No prześwietna część e, serii Raymana. Później jeszcze powstała jeszcze trzecia odsłona serii, e, serii Rayman, też świetna. Później to już trochę powiem szczerze, e, trochę powiem szczerze, no ta seria trochę poszła w takim złym kierunku, bo e, powstawały e, gry e, Rayman Rabbids, e, serii Rayman. Były to bardziej takie no mini gry, gdzie e, sterowała się e, kurlikami. Jak się nie mylę, chyba stworzono chyba e, trzy gry chyba e, z kurlikami, jeżeli chodzi o Raymana. A później znowu seria wróciła na taki dobry tor, ponieważ e, stworzono później Raymana Origins w dwa tysiące jedenastym roku. To była, to było takie, e, to był taki powrót bardziej do, e, do pierwszej odsłony serii Rayman e, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. E, Później jeszcze powstało jeszcze Rayman Legends e, dwa lata później. E, I też ta gra była bardzo podobna do Rayman Legends. Ale teraz skupmy się na, na Jak, na Jak and Daxter. E, niestety, jak się nie mylę, chyba e, gry serii Jak and Daxter powstały tylko i wyłącznie na e, PlayStation dwa. Ich, jak się nie mylę, jeszcze jedna odsłona na P S P. Była to e, gra Daxter. E, I sama już nawet nazwa tytułu, nawet Daxter mówi, że, em, że, był, e, że w tej grze był tylko jeden bohater, bo jak widzicie tutaj, e, mamy tutaj dwóch głównych bohaterów, e, e, oczywiście Jacka i e, Daxtera. Daxter to bardziej przypomina taką e, postać, taką bardziej jakiejś jaszczurki i e, ta postać jest strasznie taka, taka zabawna. Jeżeli my e, zginiemy, to bardzo często e, mówi jakąś, jakąś śmieszną rzecz, bardzo... E, w ogóle seria e, Jak and Daxter jest taka dosyć zabawna, taka naprawdę e, fajna. E, fajnie da się, jakby to powiedzieć, odrelaksować podczas e, grania w te gry. Naprawdę są bardzo dobre. Poczekajcie, może chyba tam wrócimy, może... Um... O, i teraz może będzie lepiej, o. I pójdziemy sobie teraz tutaj na dół. O, i teraz będzie lepiej. O. I teraz tutaj sobie przejdziemy.
Dobra, tutaj teraz tego zabiliśmy. I teraz zaczekamy, jak tutaj e, ta woda już się nie będzie tutaj elektryzować. Chociaż nie, tutaj się chyba jeszcze woda jeszcze tutaj elektryzuje. A nie chcę, żeby mnie woda naelektryzowała, ponieważ e, będzie mi to... Z... A i teraz niestety zginąłem. Niestety. Ale to nie szkodzi, to jest... E, ja tutaj głównie pokazuję grę. E, wiele osób traktuje to jako let's play, aczkolwiek ja, ja tej serii bardziej nie traktuję jako let's play, bardziej jako e, pokazanie samej gry. Według mnie let's play to bardziej, e, to bardziej taka... A i teraz chyba zginę, bo tego to ja chyba nie zabiję. A nie, tutaj dobra, teraz mogę tutaj powrócić, dobra. A nie, poczekajcie, tutaj będziemy musieli jeszcze tutaj przejść, bo myślałem, że tutaj nie będę musiał jeszcze przechodzić, ale... A i znowu, znowu mnie. Znowu niestety, o, jak widzicie tutaj Daxter jest strasznie taką przezabawną postacią e, i naprawdę... Mm, no jest to taka zabawna gra, no zdecydowanie. O, teraz zabiłem. Jak widzicie. Tutaj jeszcze przeskoczymy i dobra. I idziemy dalej. Dobra, myślę, że tutaj e, przejdę jeszcze gładko. Dobra, i teraz gdzie mam iść? Bo teraz właśnie tak e, myślę. Gdzie tu właśnie przejść? A nie, poczekajcie, może... Wiecie co, może znowu wrócę. O, teraz. Teraz będzie, myślę, że lepiej. Dla mnie. O, i teraz tutaj, o. Tutaj przejdę znowu. Dobra. I teraz tutaj przechodzimy. Dobra, szybko, szybko, bo muszę tutaj wrócić, muszę teraz tego zabić. Aj, nie zabiłem niestety. Ale poczekajcie, mogę tutaj też, o. Tutaj sobie przejdę. O, tutaj. Dobra. Aj, niestety teraz zginąłem. Znowu.
Dobra, jeszcze tutaj znowu przejdziemy. A, niestety teraz znowu spadłem, ale dobra, zaraz, zaraz tutaj, e... dobra, tutaj teraz wejdę i idziemy dalej. Dobra, i teraz znowu jesteśmy tam, gdzie e, powinniśmy być. Dobra, teraz tutaj przeszliśmy. Gładko i przyjemnie. Dobra, tutaj przeszliśmy tutaj. Dobra, czy tutaj będę mógł e, przejść? E, bo teraz właśnie nie wiem. Nie, no to chyba powinienem przejść jakoś, nie? Dobra, nie da się tutaj przejść, więc jakoś zrobimy inaczej. Dlatego poczekamy, jak się woda przestanie elektryzować. Tutaj, dobra. Jak widzicie, tutaj mamy takie świecidełka, trudno to powiedzieć, co to jest. Jeżeli zbierzemy ich pięćdziesiąt, mamy dodatkowe życie. Ja mam akurat jeszcze sporo żyć, ale jeżeli zbiorę jeszcze czterdzieści trzy takie świecidełka, no to już będę miał, um, będę miał już e, wszystkie życia. Dobra, tutaj przeszliśmy teraz. I co tu mamy? I tutaj mamy teraz zapis. Jeżeli, jak widzicie, tutaj takie jest takie świecące takie kółko, takie. I to oznacza tutaj e, zapis gry. Dobra, i teraz zapisaliśmy grę, jak tutaj widzicie, zapisaliśmy. Nie było problemów z tym, najmniejszych. A, i teraz niestety zginąłem, niestety. I będę musiał tutaj zaczynać niestety tutaj znowu od tego samego momentu, co wcześniej. Dobra. I musimy teraz to szybko nadrobić, bo... Um, bo z, niestety zginąłem.
No dobra, czyli teraz tutaj zbiorę tutaj te e, świecidełka. Tutaj jeszcze. Dobra, teraz poczekamy jak tutaj, o. Teraz się woda nie elektryzuje, więc można tutaj przechodzić i już tutaj oczywiście już zapis tutaj zebrałem, więc teraz już go nie ma. Dobra, i teraz... A, niestety teraz znowu zginąłem, niestety. Myślałem, że, że pójdzie łatwo i przyjemnie, ale znowu... Znowu mi się nie udało, więc idziemy um, dalej. Dobra. I teraz czekamy, jak tutaj się to uniesie. Dobra, tutaj już poszło łatwo. A, i teraz. A czemu ja tu w ogóle wchodziłem? Poczekajcie, o, tutaj. O, tutaj przejdziemy i... Dobra, teraz jeszcze zbiorę te świecidełka i będzie... Um, i będziemy przechodzić. No dobra, no to jesteśmy znowu na tym samym momencie, co byliśmy. A co to tutaj jest? Co to tak się tutaj kręci? Ja nie wiem, co to jest. Dobra, szybko to przejdziemy, bo um, trochę czasu mi to zeszło. E, przechodzenie tych wcześniejszych tutaj etapów. Dobra. I idziemy dalej. A tu co jest? Co to jest? Tutaj jeszcze nie byłem, więc jak mi nie pójdzie, no to... No to nie pójdzie, no cóż zrobić. A zapomniałem, że na te to nie, e, nie można, bo, bo e, na niektóre skrzynki nie można, e, nie można niszczyć, bo e, można stracić życie w głupi sposób. O i to właśnie teraz niestety e, najechałem właśnie na e, skrzynkę, na którą nie powinienem najechać. A i teraz znowu niestety. Dobra. I teraz jesteśmy dalej. A niestety teraz zginęliśmy, teraz woda się naelektryzowała i... Um, I musimy teraz powtarzać od nowa. Dobra, teraz zaczekam, jak się e, woda nie naelektryzuje. A i teraz niestety straciłem już jedno życie. Dobra. Dobra, i teraz e, idziemy dalej. Nie no, myślę, że tutaj już pójdzie już trochę lepiej, chociaż teraz mam już tylko jedno życie. I będzie trudno. Teraz nie będę nic mówił, bo, um, bo muszę się skupić. Nie jest to takie proste. O, i teraz niestety zginąłem. Nie jest to proste, nie jest to tak proste, jak się wydaje i niestety teraz e, w głupi sposób niestety teraz skusiłem. A, i niestety teraz te mi odebrali życie. A, i teraz już mam tylko jedno życie niestety. Już teraz nawet już straciłem. No nie idzie mi najlepiej. Myślałem, że będzie mi iść trochę lepiej. Um, no ale dobra, no. Jak widzicie, gra tak wygląda, no gra wygląda naprawdę dobrze. Pomimo lat nawet wyszła wersja e, zremasterowana nawet e, Jak and Daxter, to jest taka składanka e, na PlayStation trzy. Bardzo polecam, jeżeli chcecie kupić. O, teraz niestety znowu skusiłem. I między innymi na tej składance właśnie też jest właśnie ta pierwsza część, jak się nie mylę, chyba jeszcze część druga. I chyba jeszcze część trzecia, to chyba była chyba Jak X, to była um, taka, jakby to powiedzieć, e, gra wyścigowa. No i dobra, teraz przechodzimy po raz kolejny to samo. Mam nadzieję, że już nie skuszę. A i teraz niestety skusiłem jedno życie. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. A i teraz znowu skusiłem. Coś mi w ogóle słabo idzie teraz. Um, A poczekajcie, jeszcze tutaj coś jeszcze mamy. A tutaj ich w ogóle nie mogę w ogóle chyba zniszczyć.
It looks like you could jump dive onto those guys.
Dobra, ja myślę, że teraz tutaj będę chyba kończył odcinek, bo tutaj myślę, że... Um, myślę, że tutaj nie będzie warto tutaj długo się rozwodzić nad tą grą. Um, ja grę bardzo polecam, gra jest naprawdę bardzo tania, można ją kupić bez problemu za parę złotych, naprawdę. Um, ja w tą grę e, zacząłem grać gdzieś tak około dwóch tygodni temu. Ja akurat tak na PlayStation w ogóle już tak zbytnio to nie gram. E, w ogóle ostatnio chyba właśnie PlayStation dwa właśnie tak włączyłem chyba dwa tygodnie temu. I włączyłem akurat sobie tą grę. W ogóle jakoś tej gry nie doceniałem. Wiedziałem, że ta gra jest dobra, ale tej gry nie doceniałem. I w tę grę trochę tak dłużej pograłem i tą grę bardzo doceniłem. E, ja wam tą grę bardzo polecam. Jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, em, ponieważ więcej osób może zobaczyć mój film w ten sposób, jeżeli mnie, em, jeżeli więcej będzie łapek pod tym filmem. Jeżeli mnie nie subskrybujecie, to bardzo was zachęcam do tego. No i widzimy się e, w kolejnym filmie.